Elo widzowie! Dzi- Eluwa, dzisiaj odcineczek, gdzie będziemy sobie w- troszeczkę wbijać Dynamike'a. Będziemy tak, wbić sobie Dynamike'a na piętnastą rangę. Dzisiaj trochę dłuższy odcineczek. Wbijemy sobie może Stu, więc na wbijemy różnych zadymiarzy. Dzisiaj będziemy wbijać różnych zadymiarzy. Nie, nie Dynamike'a na piętnastą, po prostu dzisiaj będziemy wbijać różnych zadymiarzy. Teraz możemy sobie wziąć Dynamike'a na przykład. O, możemy sobie zagrać Dynamike'em. No, więc git. Dobra, lecimy. Mhm, dobra, git. Dzisiaj widzowie special. Dzisiaj widzowie jest special u kolegi. Więc wpadajcie też, bo ja też tam będę. Ty Sewerycek i ty Dawidoss na końcu przez dwa sy. Sysy. Ty Dawidosy, sy. Jeszcze ma rozrabiać. Ty Brawl Dawid. Dobra. Więc wpadajcie na jego kanały. Też ma fajne filmy. My go zabiliśmy. I pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze. O, oczywiście o subskrypcji, jak jesteście na, nowi na moim kanale. A jak jesteście już wiadomo, to łapkę. To łapkę w górę pod filmami. Fajnie by było, jakbyście zostawiali. Dobra. No możemy to... W... Nie wygramy tego. Nie wygramy tego. Ta szelka... Na... No ta szela nawala po... No. Musiałeś mieć cztery akurat, tak? Zabiję cię, stary. Dobra, leżysz. No dobra, no. Ej, jak ja to wygrałem. Wygrałem. Nie wierzę. Taka szelka bot. Boże. Dobra, możemy sobie dwa razy z Dynamike'iem zagrać. Wyjdziemy sobie. Na Mortisa teraz zbieram. Wczoraj Stu odblokowałem, widzowie. Gdzie jest git? U kolegi dwudziestą rangę na Dynamike'u dzisiaj będziemy wbijać. Dlatego ja sobie czyste Dynamike'a. Bo myślę, co jakoś dzisiaj Dynamike'em grasz? A ja będę wbijał sobie Stu. Więc padajcie, ja na piętnastą, on na dwudziestą Dynamike'a. Już to mówię trzeci raz, czy czwarty, no ale wpadajcie, miło by było. Mi i mojemu koledze. Jakbyście mój kanał i jego. Dobra, <laughs> a Mortisa pokonałem. Ale z tym Mortisem, widzowie. Jakbyśmy, jakbyśmy mieli Star Power, o Boże, to byśmy sobie tam poszli. Po skrzynkę. Dobra.
O nie, ja wiem, że... A, wiedziałem. Boże, jaki bot. Ej, bo ty wiesz, że ja tu jestem, ale... No serio? Dobra. Sześć pucharków. O, bijemy sobie trzy tysiące siedemset. Teraz możemy... Nie, z tyłu to nie będziemy za bardzo. Możemy sobie ośmiu bitem zagrać. Nie będę ulepszał, bo z tyłu będę ulepszał. Więc na pierwszej mocy to może być. Też biję dużo z ultem. No tika mam na hita. Nie no, podejdź, co widzą pokazać, że cię mam na hita. Nie, nienawidzę tej Jessie. No, Jessie mam na hita, tika też. Ale z ulta to ja mam na dwa hity skrzynkę, patrzcie. W sumie to normalnie mam na dwa chyba. Jak ja mam. Normalnie mam na dwa. Jak ja z ultem biję. Stawimy sobie na środku. Bo raczej na boty to nam ulta nie będzie tak bardzo potrzebny ult. Mita takiego widzę. Strzelicie tu, tak? Jakby tam była jakaś Rosa, nie ma. A jakby ktoś tam był, to strzelacie, wchodzicie to i wtedy ten atak się jakby, wiecie widzowie, że wchodzicie i ten atak jest jakby mocniejszy. Bo wchodzisz do kółka i tam ten atak jeszcze, końcówka ataku jest mocniejsza, więc no. Tak. I go miałem na hita. Tu se wezmę ulta. No ja nie mogę! Głupia Rosa. Leży. Esso z nią. Dobra. Zagraliśmy ośmiu bitem. No i mamy to. pięćdziesiąt kredytów na Morta i już sto pięć. Robię challenge. Robię challenge, widzowie. Nie mogę się przelogować, dopóki nie będę miał. Do, dopóki nie będę miał trzy tysiące, cztery, pięć tysięcy, widzowie. No to jest ciężki challenge. No ale jest, więc no. Teraz sobie zagramy Jessie. Zagramy sobie, zagrajmy sobie Jessie, a co tam? Jessie jest git, a co tam? O, elo! Masz drugą moc, Jessie, i ciebie pokonam i tak.
No, raczej nie. No mam mniej H P, więc mniej jej zadałem, przez co jest. Dobra. Mam więcej cubów od ciebie. Ty masz trzy H! Dobra, i cię pokonałem. Mogę... Dobra, pójdę sobie po tego cuba, zaryzykuję. Przegrana jest. Drugie miejsce, bo ta pani... No widzicie, dużych typków chyba zabił. No ma przynajmniej sześć cubów. Ty, ty jest Daryl? No żart. Ale jest, ale jest. Łatwo z nim, widzowie. Co mam w karnecie? czterdzieści chromatycznych, a ja mam? Uuu, zaraz chromatyka. Znaczy, no zaraz, no zaraz, no zaraz. Jutro mam Edgara, widzowie. Jutro mam Edgara. I w Stumble Guysie. E, dzisiaj odcinek ze Stumble Guysa, bo dzisiaj jeszcze jest koło za sześć godzin, więc wpadajcie o, o, o piętnastej odcinek ze Stumbla jest. Zagram sobie na przykład teraz. Ni to ma co oni tam. Jest git. Dobra. No chodź. Ja już jak kogoś widzę, to... No co jest? Dobra, to są takie ogary teraz. Nienawidzę go. Misia mi zepsuł. To mój przyjaciel! Głupi broku. Dobra jest. Frank, ty nie jesteś przyjaciel. Ja mam tu... Idzie z moim ochroniarzem prywatnym. Ochroniarzowi się znudziło coś, praca już. Gwalony Frank, widzowie. No dobra, to nic. To trzymajcie się do kolejnego odcinka. Nała!